Armia Czerwona utworzona w grudniu 1918 roku rozwijała się błyskawicznie. Już po 2 latach, 1 listopada 1920 roku osiągnęła liczebność blisko 5,5 miliona żołnierzy. Bez wątpienia była to wówczas najliczniejsza armia świata. Jednakże była to zbieranina ledwo wyszkolonych żołnierzy, z których większość zaciągała się do wojska, licząc, że w ten sposób uratują się przed głodem i wzbogacą na wojennych zdobyczach. Dyscyplina była słaba, czego dowodem były masowe dezercje. W 1920 roku uciekło z wojska 230 tysięcy żołnierzy, w tym 2000 dowódców. Jednakże najsłabszą stroną wielkiej armii był brak techniki, która tak wielką rolę odegrała na polach bitewnych I wojny światowej. W 1918 roku władze sowieckie zakupiły w Wielkiej Brytanii 32 czołgi MK5 oraz we Francji 100 Renault FT. Co prawda już w 1919 roku Rosja radziecka postanowiła budować czołgi nazywane KS, ale do 1922 roku wyprodukowała zaledwie 14 takich czołgów. Tak więc największa armia świata mogła rzucić do boju kilkanaście oddziałów pancernych złożonych z przestarzałych wozów bojowych.